Witam serdecznie Was wszystkich, kochani. Dzisiaj z kuchni Władzi polecam jajecznicę. Cykoria, proszę Państwa, pokrajana, zaraz się wysmaży. Papryka żółta, papryka czerwona, pomidorek i por. Jak to się już podsmaży, trzeba troszeczkę posolić. Tak. I masełka łyżeczkę jedną, proszę Państwa. Małą jedną łyżeczkę masełka. Okropnie paruje. Jak to się podsmaży, cykoria się szybko smaży. Jak ktoś jej może nie lubi, bo ona jest troszkę gorzkawa, ale wcześniej jak ją pokroisz, to ją posól. Polej cytryną i ona będzie taka wspaniała i nawet zmięknie do smażenia. Jeden duży pomidor i troszeczkę, a można też dodać czerwonej cebulki, jak ktoś ma nadczynność, niedoczynność, to jest bardzo korzystne, a nie będzie przeszkadzało na żołądek. Tak. Tutaj odsuwamy to. Powoli to się paruje. Tu będziemy robić na środku, proszę Państwa, taką dziurę, bo tutaj wbijemy jajka. Ja robię dla dwóch osób, więc robię 3 jajka. Mikiemu i sobie. Tak. Dobra. To jedno mi się rozwaliło, bo jedną ręką trzymam. Jedną ręką robię. Czyli tu się dalej smaży. Tutaj też. Na boku te jajka też się zaraz wysmażą. Tak, żeby się Wam nie porobiły takie gluty, tylko żeby się Wam te jajka usmażyły osobno i będzie przespaniała jajecznica. Proszę Państwa, na pół miękko te jajka, można powiedzieć, usmażymy. Możemy ich przewrócić w drugą stronę. Tak. Tak. One tam się fajnie upieką i będziemy mieć tak na śniadanko. Może zjeść dwie osoby śmiało, chyba że kto woli więcej jajek, jak ma jakieś małe eski, to może dać 3-4, może dać 3 dla siebie, 4 dla mężczyzny. Środek będzie ta jajecznica, po boku będą te, proszę Państwa, moje cykorie razem z pomidorkiem, z porem.
No widzicie, usmażyła się, takie na pół miękko można zjeść. Bardzo polecam, jest przepyszna. Smacznego Wam wszystkim życzę. Proszę dodać sobie jeszcze koperku albo szczypiorku na wierzch. Będzie przepycha. Pa, pa, do lajfa.